Dzień dobry. Witam, dzień dobry. Witam serdecznie na kanale Wycinkarze. I w dzisiejszym filmie pokażemy, jak tniemy deski, ale pilarką spalinową. Come on, lecimy. Deska z TUI wygląda tak. To jest dokładnie bodajże żywotny. Jakoś tak się to nazywa. Ładniutko, nie? Tak wygląda pierwsze cięcie. Drugie cięcie już robimy no, po tej uciętej kłodzie. Na około 3 cm.
Znowu to mill. Ile nam to zajęło? Tak jak mówiłem wcześniej, około godziny. No są plusy i minusy. Możesz tu podejść troszkę. Są plusy tego i minusy takiego przecierania drewna, bo tak, na plus nie musimy tego wozić na tartak, później tego przywozić, ale oczywiście na minus, co zobaczycie tutaj, pokaż tu na dół, to jest ilość trociny, która jest z takiego przecierania, no bo patrząc na grubość łańcucha, a na grubość taśmy na traku, na tartaku, różnica jest znacząca. Także na pewno odpad z tych kilku desek, bym powiedział, na pewno jednej deski, jak nie dwóch, nie? Jak nie dwóch desek. No deski, na pewno jednej deski, takiej 3,5 cm jak tu mamy, ale tak jak powiedziałem wcześniej, zrobiliśmy to w około godzinę i nie musimy tego wozić na tartak. Decha piękna. Decha piękna. No nic, obserwujcie, subskrybujcie tu i już wkrótce będzie więcej tego typu filmów tutaj.